Krótkie wyjaśnienie też tego tematu, bo od iluś tam lat ładnych w zasadzie ziemiami pruskimi się niespecjalnie zajmuję i nie interesuje zdecydowanie, bo gdzieś tam zostało to w przeszłości, natomiast w latach 16-18 miałem projekt z NCN-u Fuga, gdzie ten obszar wziąłem jako obszar badawczy, no i głównym tam celem, powiedzmy, było badanie początków wczesnego średniowiecza na Pojezierzu Mazurskim. Wtedy też zacząłem pisać monografię, książkę, która miała być habilitacją. W 18 roku nastąpiła drastyczna przerwa, bo zająłem się pisaniem czy pracą nad stanowiskiem, nad cmentarzyskiem w Ciepłem, później był Pasym, inne rzeczy, minęło 8 lat, jak dobrze liczę. W tym momencie myślałem, że tak przynajmniej plany, które składałem mocodawcom, że książkę skończę, że to będzie habilitacja, że ona już będzie w tym roku, ale generalnie władze bardziej im zależy nie na książce, nie na habilitacji, bo po co, tylko na punktach. Więc no, generalnie wszystko się sypnęło. Myślałem, że przystąpię do tego referatu z innej perspektywy, że będę miał pewne rzeczy bardziej przemyślane. Niestety nie mam, ale odświeżyłem sobie, wróciłem do tego 8 lat temu i myślę, że parę ciekawych pomysłów oczywiście będzie. No, w pewnym sensie tutaj nawiązujemy do tego, o czym też mówił Marcin, chociaż jakby trochę tutaj zazdroszczę tego stanu badań Jaćwieży, który tam od tych 30 lat prawie, gdzie działacie, macie już tak dużo danych, materiałów rozpracowane i osadnictwo, i no, pod różnymi względami, że można te studia w jakiś sposób scharakteryzować bardziej szczegółowo. Tutaj niestety to będzie problem. Tym bardziej, że to co tutaj, o czym mówię, to jest moment tego tak zwanego horyzontu postolsztyńskiego, jak to Paweł nazwał. No, to dyskusyjny moim zdaniem, tak czy inaczej tego momentu, który tkwi jeszcze w starożytności, a gdzieś tam w pewnych enklawach, nie tylko na Pojezierzu Mazurskim zresztą, przetrwał. No tutaj jest tak skrótowo, jakie zagadnienia chciałbym tutaj trochę podjąć, zahaczyć, ale oczywiście czasu jest mało, więc mocno, mocno skrótowo. To jakieś takie kalendarium dla wielu osób oczywiście jest to rzecz jasna, tak. Dzieli nas ta przestrzeń co najmniej 1000 lat od takiego, powiedzmy, momentu w średniowieczu istotnego, no ale te wczesne fazy, starsze fazy wczesnego średniowiecza, one są zdecydowanie bardziej problematyczne. I tutaj ja nie będę się, bo to w tytule zaistniało, Esti, od Esti do Brusi. To jest temat, który faktycznie można te przemiany czy tym hasłem jakoś tam zilustrować, bo obserwujemy ewidentnie to, co Marcin też zauważa na Jaćwieży po tych wielu latach studiów, twierdzi, że nie ma kontynuacji. Ja jestem też przekonany, że tutaj też nie mamy kontynuacji. Coś się zadziało, to pewnie o tym może jeszcze w szczegółach później, ale gdzieś na przestrzeni VIII, IX wieku, no, Generalnie tego nie widzimy, nie rejestrujemy. Są pewne wyjątki, jest strefa w okolicach jeziora Drużno, gdzie tam jednak mamy raczej jakąś kontynuację, a tam jest sytuacja bardzo skomplikowana, w zasadzie nie do końca wiadomo, co się dzieje, bo poza samym Janowem Pomorskim badań de facto nie ma, ale przybywa trochę tych informacji. Tak naprawdę to, co już większość z Was tutaj zajmuje się tym obszarem, więc jakby to jest sprawa jasna, że często postrzegamy te ziemię przez pryzmat późnych dokumentów, nie tylko Dusburga, ale tych XIII-wiecznych dokumentów, tak, granice stawiamy na Wiśle, aż po Niemen i tak dalej, ale te okna na świat, którymi możemy postrzegać, to nie są tylko te, generalnie one niestety prowadzą na manowce i absolutnie nie tędy droga. To, że w pewnym momencie następuje pojawienie się nazwy Prusowie, tak, czy w tym wariancie Bruzi, a później oczywiście w innych ten termin Aesti gdzieś tam zanika, chociaż jeszcze oczywiście Wulfstan opisuje rzecz jasna kraj Estiów, mając na myśli tych Prusów, chociaż to co on opisuje, gdzie on był, co widział, to też jest kwestia dość dyskusyjna. Nie chodzi oczywiście o negowanie tego, że był tam, ale jest to rzeczywiście problem. W dużej mierze w odniesieniu do starszego okresu, wczesnego średniowiecza, mamy duży problem ze zrozumieniem tego, co się dzieje. Oczywiście musimy wyjść, że tak powiem, od tego poststarożytnego momentu, od grupy olsztyńskiej, tak, czyli czas, kiedy na Mazurach de facto jeszcze niedawno mówiło się o Zielonej Wyspie, tak? Dookoła nic nie było, teraz wiemy, są Kujawy, jest rejon Noteci, na Pomorzu w VI wieku coś się dzieje. Słowian jeszcze tam nie ma, gdzieś może koło Krakowa ktoś ich widział, jacyś tam Germanie zostali, natomiast tutaj nie tylko grupa olsztyńska zresztą, tak, również grupa elbląska, no to jest coś, co sprawia wrażenie rzeczywiście nadzwyczajne. Są pewne wątpliwości, wiadomo, nadal nie wiemy, kim ta grupa olsztyńska była. Obrządek pogrzebowy powoduje też, że właściwie materiał nie jest kostny, dostępny do analiz, więc czy to genetycznych, czy innych, więc mamy dość duży problem. Jeżeli chodzi o te ramy czasowe, to tak jak mówiłem, jest to horyzont postolsztyński, tak to zostało przez Pawła Szymańskiego ukute. W zasadzie odpowiada to fazie F, tej jakby... Czemu to tak dziwnie wyświetla?
To jest ten niższy, nie, guzik z dołu, pierwszy od dołu, tak.
Ten, tak?
Tak, ten z takim kółeczkiem.
A, nie, okej, dobra.
Niżej. O.
No, mówimy generalnie o tym horyzoncie, tak? Ta faza E trwa tutaj, no to oczywiście każdy z badaczy nieco inaczej to widział, ale stawiamy to gdzieś około roku 700. Nie ma tutaj czasu na dyskusję tak naprawdę, czy to słusznie ten horyzont postolsztyński, bo jeżeli jest postolsztyński, to po Olsztynie, ale tak naprawdę jest kontynuacją jakąś, więc w zasadzie nie jest postolsztyński, tylko no, sprawa nie jest łatwa. Generalnie tak ten obszar wygląda i oczywiście wszyscy do niedawna Kreślili jakby oczywiście zasięgi tylko i wyłącznie na podstawie występowania cmentarzysk. Bo grupa olsztyńska w zasadzie jest znana z cmentarzysk, jest ich w tej, nie pamiętam już w tej chwili, jakiś czas temu to zestawiałem, te katalogi robiłem, pewnie około 100, przy osad pewnie kilkanaście, maksymalnie w zasadzie osady nie były poza kilkoma wyjątkami badane, więc postrzegamy tą jednostkę kulturową przez pryzmat tylko i wyłącznie cmentarzysk. Tutaj mamy nieco starsze, czy tego z horyzontu najstarszego, które by wchodziły w VIII wiek, tego jest rzeczywiście niewiele. Jako pierwszą tą Wólkę Prusinowską przed laty Wojciech Nowakowski dostrzegł. Ja już pominę tutaj te spostrzeżenia Karla Engla, które były bardzo słuszne i który wydłużał za dużo oczywiście i to w odniesieniu tej wschodniej strefy i do Mazur, tak, ale on dostrzegał rzeczywiście, że te materiały się w jakiś sposób kontynuują. To tylko nie będę komentował. Oczywiście grupa jakoś tam szerzej, grupa olsztyńska, tak jak mówiłem, jest znana przez pryzmat cmentarzy, które są niesamowicie bogate, importy z całej Europy. Oczywiście tam się zmieniają natężenia, czy to z Bałkanów, czy ze świata tego nadreńskiego, merowińskiego, czy z terenów Ukrainy współczesnej, ze Skandynawii, ale w każdym razie ten napływ mniej więcej przez dwa stulecia jest i te fibule płytkowe, posrebrzane, pozłacane, później robione też na miejscu, bo są takie warianty, ale one są cechą jakąś tam w pewnym sensie charakterystyczną. To, co byśmy jeszcze niedawno, w sensie czytając obecne tezy w literaturze, co tam się zadziało w tym okresie, o którym mówimy, tak, czyli pod koniec VII wieku, w drugiej połowie VII wieku, że zanikają cmentarzyska, no to już teraz wiemy, że tak nie do końca jest, że pojawiają się naczynia inspirowane garnkami praskimi. No ta koncepcja profesora Okulicza, no ona trochę taka wydmuszka, generalnie tego się nie da obronić obecnie, bo tego nie ma, to Paweł Szymański również jakby wykluczył w zasadzie. No, grody. Tutaj nie jest tak do końca, że one się nie pojawiają, ale to nie jest tak, że w VII wieku mamy nagle organizację grodową, przecież w tej chwili wiemy i zupełnie nowa organizacja społeczna. No, jeżeli nie wiedzieliśmy, że coś się kończy, zaczyna się coś nowego, więc pewnie takie koncepcje byłyby wtedy do utrzymania, natomiast w tej chwili wiemy, że nie jest to takie proste. I wiadomo, że tutaj była dyskusja o państwie, nie państwie, z Prusami <laughs> jest rzecz jasna podobnie i cały czas ten okres, który rzeczywiście możemy nazwać plemiennym. Ale tak naprawdę, co wiemy? Bo grupa olsztyńska upada, ale niektóre osady przetrwały z Szębork na pewno Tałty, to nieopublikowane niestety. Na pewno Tumiany. Ta publikacja jest też problematyczna, a daty, które tam są, jest bardzo dużo dat węglowych, ale one są nieprzemyślane, niemodelowane i jakby nie do końca w sensie w te trwanie do X wieku tam należy moim zdaniem wierzyć. W sensie to z materiału nie wychodzi. Być może w VII, VIII wiek to tak, natomiast materiał archeologiczny absolutnie na to nie wskazuje. Pojawiają się grody, na pewno takie jak Pasym, to wiemy, ale czy to jest gród w sensie rozumienia takiego klasycznym jako gród, miejsce obronne? Chyba nie, to o tym zaraz troszkę więcej. Niektórzy sądzą, że jest jeszcze kilka podobnych. Wydaje mi się, że ciężko takie wysuwać na tym etapie rozpoznania problemu jednoznaczne hipotezy. Te pochówki w obrębie osad, to się okazuje się, że nagle to wszędzie jest, na Słowiańszczyźnie, na ziemiach pruskich, pochówki typu Czarny Las dawniej. Tutaj akurat mamy w obrębie budynków mieszkalnych normalnie zarówno spalone szczątki, i to duże. Ela Jaskulska twierdzi, że to po prostu są takie, które są wybrane ze stosu celowo, żeby je zabrać do domu, tak? Ale wśród tego mamy też chyba 2 czy 3 kości niespalone. Tak? Niestety akurat nam odłożyliśmy to i nie udało nam się nic z tym więcej. A wiadomo, że tutaj też genetykę da się zrobić, tak? Pewnie warto by było do tego wrócić. No i ta strefa, jak się okazuje, zostanie nieco dotknięta tymi przeobrażeniami, które gdzieś tam się dzieją pod koniec VIII wieku, może nieco wcześniej, i związane są z pojawieniem się srebra arabskiego, z zaistnieniem emporium w Janowie Pomorskim. No i trochę więcej bym powiedział o tym, o Pasymie, bo rzeczywiście jest to miejsce, które udało się w jakiś sposób chyba nieco lepsze rozpoznać w stosunku do tego, co wiedzieliśmy w latach 60. A ewidentnie jest to miejsce, które się wyróżniało. No ale jak Państwo widzą ze zdjęć, tutaj nie ma wałów, jest taka górka. Rzeczywiście to nie zmienia faktu, że system fortyfikacji odgrywał tam jakieś znaczenie. Zarejestrowaliśmy 4 fosy, dwie naprawdę potężne, prawdopodobnie był tam wał, jakiś jeden albo dwa. No i w miarę regularna zabudowa wokół całego gródka, na środku przestrzeń wolna. W budynkach pierwotnie, jak zaczynaliśmy to badać, to tak nie do końca było wiadomo, jak ten materiał rozgryźć, a żeby nie było, to nie są dziesiątki, tylko to są w każdym z tych budynków mamy po ileś tam tysięcy fragmentów ceramiki, tak? I to na pierwszy rzut oka, taki też z Pawłem konsultowałem i tak dalej, to wydawało się, że to są takie materiały, które mogłyby siedzieć w grupie olsztyńskiej. Ale mamy tak dużo dat, mamy tak dużo zabytków wydzielonych, które wskazują, że mamy tutaj taki jeden jednak horyzont od powiedzmy późnego VII Do IX wieku. Tych dat radiowęglowych robiliśmy bardzo dużo, niestety wiele z nich okazało się <laughs> wczesnożelazne, tam po prostu jest osiedle obronne z wczesnej epoki żelaza i nawet ziarenka, bo staraliśmy się datować tylko rośliny jednoroczne, głównie ziarna, nawet te ziarna okazywały się wtórnie redeponowane w obiektach tych wczesnośredniowiecznych, tak? No bo niszcząc generalnie te wcześniejsze obiekty, to nas trochę zaskoczyło, bo cała seria takich dat, tak samo wał, słynny przykład tego wału, o którym pisał Odor, tak, z tego odsłoniliśmy to też, pobraliśmy z dwóch miejsc materiał na datowanie, niestety na dendro się nie udało, ale Krąpiec to tam wydatował dość precyzyjnie i się okazało, że ten wał to też jest z wczesnej epoki żelaza, ale to jakby inna zupełnie historia. Mamy takie dwie grupy materiałów, które no pozornie one, wydaje się, że one nie do końca do siebie pasują, tak? Natomiast tego typu bransoleta, która jest dla grupy olsztyńskiej, tej powiedzmy takiego nawet późnego VI, VII wieku charakterystyczna, te fibule typu Wólka Prusinowska, one doskonale rzeczywiście, znaczy ewidentnie zostały znalezione w dobrych kontekstach, w budynkach i tak dalej, z których mamy daty, z których jest ogrom materiału i no niespecjalnie jest, znaczy nie ma podstaw, żeby tutaj zakładać, że one są, tak, że one nie mogły dłużej nieco funkcjonować, tak, w głąb VIII wieku. No te grzebienie mamy, to tylko kilka rzeczy. Ta ostroga rzeczywiście jest dziwna, tu jej datowanie nie jest takie łatwe, bo faktycznie niektóre egzemplarze wchodzą nawet do połowy X wieku, znanych jest kilka analogicznych, tak. Scyzoryk jako pierwszy odkryty w Pasymiu, teraz mamy dwa, ale w tej chwili zidentyfikowano dzięki nam też w Janowie Pomorskim, więc to się tutaj skleiło, tak? W sensie wcześniej nie wiedzieliśmy skąd, gdzie, dlaczego, tak? Teraz ten Janów Pomorski nam tutaj spiął to, ale tych rzeczy oczywiście jest więcej. Mamy srebro, jakieś tam tygielki odlewnicze, okazuje się, że Pasym w jakimś momencie został podłączony pod tą strefę wymiany srebra, pomimo że samego srebra poza jedną monetą de facto nie znajdujemy. I to, o czym mówiłem, pochówki w obrębie, czy pochówki, no, czy szczątki w obrębie budynków, tak? No i przede wszystkim one się koncentrują rzeczywiście w części budynków, tak, tych mieszkalnych. W kilku przypadkach to były też te kości, tak jak mówiłem, niespalone. W pierwszym sezonie nie całość była przesiewana. Może to wynikać z tego, że w tych budynkach, które akurat tutaj kopaliśmy w pierwszym sezonie, że tam nie zidentyfikowaliśmy. Natomiast mogą tak być, że akurat tam tych szczątków nie było. Ciężko to jednoznacznie ocenić. Znaczy te kości są w większości przypadków rzeczywiście duże, tak? One są nawet czasami takie dwucentymetrowe, także raczej byśmy tak czy inaczej je wyłapali. To bardzo ciekawe też, bo Pasym wyznacza jakby tutaj tą Dobrze, gdzie my jesteśmy? Tutaj chyba. Właściwie skrajne na południe i wschód punkt ze znaleziskiem monety arabskiej, tak, która ewidentnie musiała być tutaj gdzieś za pośrednictwem Janowa Pomorskiego.
Przepraszam, ta 30 to chyba Buntowo, wiesz?
A, tak, Muntowo. No to jest 40 w takim razie, tak, 40. W każdym razie to pokazuje, że pasem rzeczywiście został włączony w tą orbitę. Jedna tylko moneta, natomiast w tygielkach mamy trzy tygle odlewnicze, w dwóch tygielkach odlewniczych znaleźliśmy dziesiątki kropeczek, kuleczek takich srebra o różnym składzie, które wskazują, że tych monet tam przetapiano jakby na potęgę. No jest jakiś pomysł, żeby coś z tym zrobić, zbadać izotopy ołowiu i tak dalej, żeby konkretne tutaj informacje mieć, bo to bardzo ciekawe, ale gdyby nie te tygle, to byśmy nie mieli jakby takiej świadomości. To trochę też dziwne, tak? Okazuje się, że też dzisiaj Kuba Jagodziński pokazywał nowe jakieś tam znaleziska z okolic Truso, bo wcześniej rzeczywiście tylko Janów Pomorski i tak nic więcej. Teraz trochę tych znajdek przynoszą im poszukiwacze, trochę dociera do muzeum. One są z tej takiego całkiem bliskiego zaplecza osadniczego. To jest jeden z przykładów, które również odkryli poszukiwacze, którzy tam weszli. Szczęśliwie te dwie monety zostały gdzieś tam zgłoszone, przekazane do Muzeum w Olsztynie. Udało się tam przeprowadzić badania. A to bardzo dziwna sytuacja, bo gród ewidentnie taki, no, wydaje się dziewiątowieczny, synchronizować należy po materiałach i tak dalej z Janowem Pomorskim, ale wał jest, trzy wały właściwie, warstwy kulturowej nic, generalnie pusto i faktycznie wygląda to jakby jakieś takie miejsce związane z handlem, strażnica, z kontrolą czegoś i tak dalej. Nie był to gród zamieszkany, ewidentnie, to jest bardzo dziwne. Ale badań więcej takich nie było, więc może rzeczywiście to, co dzisiaj Kuba Jagodziński sugerował, że te obiekty tego typu funkcjonują jako takie zaplecze militarne Janowa Pomorskiego. No ale nie ma badań, więc to jest kwestia taka, że rzeczywiście warto do tego wrócić. Co tutaj możemy zrobić? Generalnie bez dalszych badań to się nigdzie nie posuniemy. Tu było o tych koniach, no Kacper ma konia z Praslit przecież, tylko do końca nie wiem, czy to datowanie, no chyba nawet datował radiowęglowo w kontekście takiego chyba pochówku w garnku, tak? Tylko nie jest publikowany oczywiście, więc się do niego możesz odezwać, tak? Chyba w Cerkiewniku też chyba było.
Jakiś tam konik. No, tak czy inaczej,
Ale w zupełnie innym kontekście, to nie był grób koński. Tam były szczątki końskie w jamie, ale to nie był grób.
Wiemy.
To jest zupełnie inna rzecz.
no czy nie grób, no na cmentarzysku grób, no.
Nie, ale tam są dwie strefy i ta jedna jest ona jest cmentarska, to jest osada. Bo tam nie ma kości ludzkich. Masz jamy z kośćmi, ale nie ludzkimi. I w tamtych są końskie. Tam są różne zwierzęta, konie również, ale tam nie ma kości ludzkich akurat.
Mhm. No, wydawało mi się, że w tej jednej, ten chyba to był grób siódmy, ale dobra, <laughs> nieistotne, tak?
<laughs> Idźmy dalej.
Nieistotne. Mamy problem z datowaniem, bo są te osady, tak? Tak jak mówiłem, jest tych stanowisk trochę więcej. W muzeum częściowo, a druga połowa w Polskiej Akademii Nauk. Franknowo leży, ale to nie tylko. Tych stanowisk jest jeszcze kilka dawnych, które są bardzo podobne. Są badania pani Włodki z południowej części Olsztyna, taka osada w Jarotach, bardzo fajna, materiały analogiczne do Pasymia, tak? I ceramika, ciężarki tkackie. No, są rzeczy, do których można wrócić, które opracować i być może ten obraz się zmieni, ale one wszystkie tkwią w tym horyzoncie rzeczywiście takiego ósmego, może początków pierwszej połowy IX wieku i dalej to się kończy. No, problemem jest brak kości, to o czym mówiliśmy, właściwie z ciałopalnych, tak, z kości spalonych niewiele można zrobić, można wyciągnąć stronty, ale czy wydatować już teraz, ale to też niewiele zmienia tak naprawdę. Poza Pasymiem nie ma specjalnie do czego się odnosić, ale tak jak mówiłem już, te perspektywy są. Jeżeli chodzi o badania jakiejś populacji, to dlaczego nie? Tych materiałów XIII-wiecznych trochę jest. Teraz pani Zuzanna pod kościołem kopie. Jakby są możliwości. Mamy jakieś próby podejmowane przez Arka Koperkiewicza, ale to też długo trwa i właściwie nie ma jakichś rezultatów, ale być może uda się te geny Prusów zbadać i wtedy zobaczymy, kim oni są, bo problem, skąd ci się Prusowie w X pewnie wieku wzięli, czy doszło tutaj do dosiedlenia z terenów gdzieś tam litewskich, czy jakieś inne schematy, czy z Sambii, no to jakby jest nie do rozstrzygnięcia na tym etapie. No, trochę badań wiemy, że jest nowych ratowniczych, pojawiają się również z tego horyzontu najwcześniejszego, ale tradycyjnie one nigdzie nie trafiają, nie są opublikowane, nawet problem jest ze sprawozdaniami. Wiem, że w Olsztynie ścigają, wysyłają powiadomienia, ponaglenia, straszą karami, ale to nie działa generalnie. No i oczywiście Chcąc, nie chcąc, trzeba liczyć, że jednak więcej rzeczy będzie przynoszonych i podczas tych spacerów w lesie, czy tam na grzybach coś się trafi takiego, co będzie nam zmieniało obraz i archeolodzy z tego skorzystają i podejmą temat. No w tej chwili wiemy, że archeolodzy niektórzy również jakby sami podejmują takie działania i tak dalej. Jeżeli chodzi o obraz Prus w VII-X wieku, to w zasadzie pod każdym względem to jest taka sytuacja, której no nie da się w prosty sposób opisać i te zmiany były niewątpliwie dynamiczne, ale sugerowane w literaturze bardzo mocno jakieś takie przekształcenia w VII wieku, one nie znajdują odzwierciedlenia. Przetrwały na pewno enklawy te postolsztyńskie, chociażby ten Pasym, ale pewnie nie tylko. Jak długo? To jakby kwestia nie jest do ustalenia w tej chwili, ale wydaje się, że nie ma szans, żeby to wychodziło poza IX wiek. Oczywiście mamy, ja tutaj na archeologii się koncentruję, nie, palinologii nie ruszałem. W Pasymiu mamy, są inne stanowiska i tak dalej, które lokalnie, bo lokalnie tutaj był ten temat poruszany wcześniej, że palinologia właściwie ma odzwierciedlenie na ten kilometr, półtora, więc róbmy to przy stanowiskach archeologicznych, które badamy i to się pokrywa. No, około połowy IX wieku następuje tąpnięcie, właściwie ponownie wszystko zarasta, nie ma upraw i tak dalej, zmienia się w połowie XI wieku tak naprawdę w przypadku Pasymia. My archeologicznie wtedy już tam mało co widzimy tak naprawdę, w sensie, że to nie jest intensywne specjalnie osadnictwo, ale coś się dzieje. Natomiast ponownie w połowie XIII wieku następuje eksplozja, tak? Ale to już zupełnie inna historia związana z pojawieniem się zakonu krzyżackiego. I pomimo tego, że właściwie nie udaje się zarysować takich przemian, powiedzmy w ramach takiej narracji, którą da się jakoś tam obronić, to wydaje się, że powiedzmy wiemy znacznie więcej niż 20 lat temu podsumowywał to w jakiś sposób Wojtek Wróblewski w Czerwonej Książce, czy 10 lat temu Paweł Szymański pisał w tej swojej pracy o chronologii na Pojezierzu Mazurskim wydanej w Barbaricum. Także ja tą książkę skończę, bo mam takie, jeżeli nie, to kilka lat pracy będę miał gdzieś tam poczucie takiego straconego czasu trochę, więc tą książkę skończę i to właściwie nie ma znaczenia, czy to będzie habilitacja, czy nie, bo jakby nie zależy mi na tym tak bardzo. Tak to podsumuję. Tak czy inaczej chciałbym spiąć klamrą ten temat i te kilka lat, które poświęciłem na badanie Mazur. Dziękuję bardzo.